Cześć! To będzie filmik instruktażowy, powiedzmy. Tylko i wyłącznie chciałabym się skupić na jednym elemencie, na staniu na barku. On często wzbudza dużo emocji i strachu i nie umiem, i nie wiem jak. Wcale nie jest taki trudny. Chciałabym pokazać Wam parę jakby podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o ten element, tak żebyście sobie mogli ćwiczyć to w domu w miarę, mam nadzieję, nie, nie kontuzyjnie. I tyle. Zaczynamy w takiej pozycji dokładnie, w której ja siedzę teraz. Potocznie mówimy na nią czwarta albo swastyka, ze względu na kształt nóg. Czyli siedzę na dwóch pośladkach, jedna noga zgięta z przodu, druga noga zgięta za siebie, stopa koło pośladka. Jest to pozycja, w której w miarę mm, łatwo będzie nam później operować nogami i, i, i miednicą, jeśli chodzi o wejście na bark. Dosyć kluczowe w tym ćwiczeniu, w tym elemencie, yy, dosyć kluczowe jest ustawienie rąk. Teraz wysyłam, kładę rękę na podłodze i właściwie chcę się oprzeć tylko na przedramieniu. I dosyć istotne, powiedzmy, ja to robię dosyć tak matematycznie, powiedzmy, jeżeli chodzi o, o tłumaczenie i nauczanie. Wiadomo, że kiedy tańczę czy improwizuję, no to nie odmierzam tego do, co do centymetra, ale na ten moment skoncentrujmy się na tych kątach prostych, które są po prostu wiele ułatwiają. Dłoń na przedłużeniu naprzeciwko łokcia, bark nad łokciem, ale idę od razu dalej i kładę się dokładnie po linii ramienia i tworzę kąt prosty między łokciem, między ramieniem a, ramieniem a przedramieniem, czyli kąt prosty w łokciu. Mam już y, trzy wierzchołki z czterech kwadratu, podstawę, na której stoję. Niektórzy też, y, czwartym moim wierzchołkiem będzie y, po prostu moja dłoń, czyli nie mam tu żadnego boków, tak jak w tym przypadku, ale mam dłoń. Niektórzy wolą y, zostawić rękę z tyłu. To jest zarówno łatwiejsze, jak i trudniejsze. Łatwiejsze, bo trochę ciężej jest mi się wywalić do tyłu, kiedy stoję na barku, ale trudniejsze, bo potrzebuję więcej siły, żeby oporować e, ręką e, oporną, która mi pomaga się utrzymać. Więc wybór należy do Ciebie.
Ja bym sugerowała jednak zostawienie ręki z przodu. Więc jeszcze raz przypominam, siedzimy sobie w swastyce w czwartej pozycji i tylko kładę po prostu swój korpus y, dokładnie do boku. Tu mam oś ciała, kładę się dokładnie do boku. Y, kąt prosty w łokciu, bark, nadgarstek, łokieć. Odkładam spokojnie głowę, nic nie trzymam, nie napinam barku, nie barku, tylko karku, nie napinam karku. Kładę dłoń jako czwarty wierzchołek mojego kwadratu. No i teraz yy, najbardziej newralgiczna część całego elementu. Jak wejść do stania na barku? Najłatwiejszą opcją jest yy, po prostu wykonanie zamachu prawą ręką, nogą, nogą, która jest u góry. Nazwijmy je sobie, noga, która jest u góry, będzie nogą pracującą, noga, która jest na dole, będzie nogą oporną. I teraz moja noga oporna pracuje trochę jak lewarek, trochę jak yy, sprężynka, bardziej jak lewarek. Czyli ja za pomocą tego, że odpycham się palcami stóp od podłogi, podnoszę miednicę nad yy, podłogę. Ok? To jest pierwsza rzecz. Teraz praca mojej nogi pracującej jest na tyle istotna, że robię sobie większą powierzchnię, na której stoję, oddalam drugą nogę i już tak naprawdę to już jest zawieszenie na barku. Możesz to zrobić na palcach, ale sugeruję, żebyś na razie robił to nie na podbiciu, na obciągniętych palcach, tylko w pełni stabilnie. Ja naprawdę mam ciężar ciała na stopach również, czyli nie mam wszystkiego na swoim barku, ale też na stopach. Czyli jeszcze raz pomaga mi to. Mam nogę z tyłu w swastyce, robię duży zamach po kole i sięgam nogą aż tam daleko i odpycham się. Jeżeli używam dużej siły do zamachu, to moja noga oporna tak naprawdę wcale nie musi dużo ładować yy, w ziemię, żeby się utrzymać. To jest taka podstawowa wersja. Dosyć siłowa. Jeżeli mm, robię to dynamicznie w układzie, yy, jest mi też trochę łatwiej, ponieważ korzystam z tej siły, yy, którą przekierunkowuję jakby z upadku, z siły grawitacji na yy, podniesienie miednicy, czyli jakby spadam i dzięki temu od razu moja miednica idzie do góry, trochę jak huśtawka, jest trochę łatwiej. Jak jestem w tej pozycji i już dotarliście tutaj, możecie sobie spróbować zobaczyć, czy jestem w stanie przenieść więcej ciężaru ciała faktycznie na bark i na rękę. Bardzo ważna jest ta ręka, na której stoję. Też staram się mieć tutaj kąt prosty. On się tworzy dzięki temu, że to jest czwarty wierzchołek. Czyli nie sięgam gdzieś tam, nie sięgam gdzieś tam, ponieważ nie będę miała siły. Staram się ją mieć tutaj. Na początek po prostu połóż nogę na tym łokciu. Musi być kąt prosty, żeby było w miarę łatwo. I yy, tylko Yy, przywiedź swoją piętę do yy, pośladka. Jeżeli się nie boisz, jeżeli masz siłę, możesz spróbować teraz krok po kroczku zbliżać drugą nogę i wejść do takiej kuleczki. Wszystko razem. Żeby mi było naprawdę łatwo, ja tutaj, okej, muszę utrzymać równowagę i tak dalej, ale trzymam kolana na mojej e, ręce i tak naprawdę, tak naprawdę trochę odpoczywam. Jak schodzę z pozycji, schodzę w ten sposób, sam sposób, w który weszłam. Odkładam nogi na boki, odkładam kolano i schodzę na bok. Jestem z powrotem z boku. Jeżeli będę chciała, mogę się odepchnąć i usiąść yy, z powrotem. Czyli jakby podstawą, yy, podstawą tego wejścia do, yy, do, yy, do stania na bark jest przede wszystkim są ręce, jest praca tych nóg. Jeżeli y, umiesz już wchodzić na bark w ten sposób, po kole, możesz spróbować wbić się bardziej siłowo, czy korzystając z pędu, y, i wbić się do pozycji od razu do kuleczki, bez zamiatania y, nogą pracującą po podłodze. Czyli możesz spróbować od razu jakby wejść do kulki. Okay? Tu mi pomaga jakby ta siła, ale przede wszystkim to, co mnie wznosi, to nie jest sama noga i sam brzuch, tylko to jest przede wszystkim noga, yy, noga oporna, noga, z której się odbijam. No i dalej mamy różne warianty. Mogę wysłać nogi na boki, mogę wysłać nogi do nieba, mogę próbować na yy, różne sposoby sobie schodzić. Być może, jeżeli znasz to, yy, być może możesz zrobić w ogóle przejście przez dwa barki, ale myślę, że to następnym razem na spokojnie. No i tyle. Czyli najważniejsze to jest to, co mi daje stabilność i wsparcie w tym elemencie, to jest przede wszystkim podstawa. Po drugie, ręka, która jest z przodu, ona mm, pomaga mi utrzymać balans. Częstym problemem jest to, że spadają tyłki do tyłu przy wejściu na bark. Żeby tego uniknąć, naprawdę muszę trzymać ciężar ciała na stopach i jednocześnie operując też, wspierając się na tej ręce. Czyli ja y, naprawdę wysyłam miednicę do przodu i naprawdę trzymam się tu. Y, bardzo ważne, palce dotykają stopy. No i druga rzecz, y, taka najistotniejsza, to jest noga, noga oporna, noga, na której się wspieram i wchodzę do góry, odpycham, od której się odpycham. W zasadzie tylko dzięki niej mm, jestem w stanie wejść już do pozycji. I to wszystko. Pamiętajcie, Też proszę, oczywiście, żeby zawsze ćwiczyć na dwie strony, czyli ja teraz przez cały, przez cały filmik instruktażowy pokazywałam tylko jedną stronę, cały czas robiłam na lewym barku, ale cokolwiek ćwiczysz, nie tylko stanie na barku, jeżeli ćwiczysz równowagę, ćwiczysz piruety, ćwiczysz cokolwiek, zawsze ćwicz na dwie strony. I tak samo tutaj. Zrób sobie w ramach ćwiczenia pięć dziesięć wejść na jedną stronę, pięć dziesięć wejść na drugą stronę. No a później aplikuj to po prostu do swojego tańca. Także dziękuję bardzo i powodzenia.